Witaj! W dzisiejszym nagraniu prezentujemy świadectwo Cary, która w 1990 roku przeżyła doświadczenie bliskie śmierci. Oto jej relacja. Przeżyłam doświadczenie bliskie śmierci w wyniku wypadku. Doznałam złamanej czaszki i przeciętej tętnicy, co spowodowało krwawienie w mózgu. Zdiagnozowano u mnie również nowotwór. Po przeprowadzeniu kraniotomii moje ciało przez 2 dni znajdowało się na granicy między życiem a śmiercią. W tym czasie mój duch opuścił ciało. Obserwowałam je z góry i choć widok nie był przyjemny, nie odczuwałam zmartwienia. Postrzegałam swoje ciało jako pojazd, który służył mi na ziemi. Znalazłam się w miejscu pełnym miłości, dobroci, współczucia, zadowolenia, akceptacji i radości, miejscu wszechwiedzy. Postrzegałam siebie i inne istoty jako masy energii, ze sobą połączone, lecz oddzielne. Nie było tam form cielesnych ani konwencjonalnej komunikacji. To było poczucie wszechwiedzy. Każdy duch wspierał innych i czułam z nimi więź, chociaż nie mieli ludzkich form. Nie istniały tam ograniczenia takie jak przestrzeń czy czas. Byłam świadoma większego obrazu przeszłości, teraźniejszości i przyszłości. Uświadomiłam sobie, że życie na Ziemi jest tylko jednym etapem mojej ewolucji. Doświadczyłam przeglądu mojego życia w tym ciele oraz moich poprzednich wcieleń. Sama oceniłam korzyści i wartość każdego doświadczenia. Wszystkie wydarzenia były ze sobą powiązane, a jednak niezależne. Każde doświadczenie życiowe miało swój cel, przyczyniając się do mojego rozwoju. Było tam wiele istot. Komunikowaliśmy się za pomocą telepatii, co jest terminem najbliżej oddającym moje doświadczenia. Mówienie o byciu gdzieś jest ograniczające. Istoty te były wszędzie i nigdzie jednocześnie. Rozpoznawałam je i wszystkie wspierały moją podróż zarówno w świecie duchów, jak i na ziemi. Te duchowe istoty zdecydowanie nie były zmarłe, były żywe, lecz w innej formie. Czułam wszystko i nic jednocześnie. Nasze ludzkie uczucia są często ograniczone do tego, co znamy na tej płaszczyźnie. Jednak tam doświadczałam rozszerzonych uczuć, które trudno opisać. Czułam spokój, ulgę, radość, szczęście i wiele więcej. Moja przeszłość przemknęła przede mną. Doświadczyłam przeglądu wszystkich poprzednich żyć. W tym życiu zajmowałam się wieloma działaniami, w tym różnymi karierami, sportami na poziomie konkurencyjnym, podróżami i sztukami widowiskowymi.
Czasem wydawało mi się, że nie jestem wystarczająco skoncentrowana na jednym zainteresowaniu. Zrozumiałam jednak, że wszystkie te działania były powiązane i stanowiły cenną okazję do nauki. Przegląd moich poprzednich wcieleń był niesamowitym, edukacyjnym doświadczeniem, nad którym miałam pełną kontrolę. Ludzkie ciało i umysł nie są w stanie pomieścić poziomu energii, jaki jest doświadczany w stanie duchowym, który znajduje się na wyższym poziomie energetycznym. To jak z elektrycznością. Odbiornik o napięciu 110 V nie przyjmie 220 V. Jednak ludzie mogą zostać porażeni prądem i jeśli może on przepłynąć przez ciało, mogą nie odnieść obrażeń. Kilka lat temu, pracując w gabinecie dentystycznym i robiąc zdjęcia rentgenowskie, zostałam porażona prądem. Energia przepłynęła i chociaż moje ramiona czuły się inaczej, nie było żadnych złych skutków. Nie chciałam wracać na ziemię, ale po rozmowie z innymi istotami energetycznymi, w tym z istotą Boga, zdecydowałam, że powrót przyniesie większe dobro. Miałam wybór, ale wydawał się on dokonywany w jedności z innymi istotami. Wiedziałam też, że jeśli teraz nie wrócę do tego ciała, wrócę na ziemię w innym, aby dokończyć swoje zadania. Przed doświadczeniem nie miałam wyrobionej opinii o reinkarnacji, ale teraz jestem przekonana o swoich wielu wcieleniach. Po powrocie do ciała czułam się zadowolona, jakby mój duch wtulił się z powrotem w ciepłe, wygodne miejsce. Moje ciało szybko się ustabilizowało, chociaż początkowo nie spodziewano się, że przeżyję. Po powrocie żyję jako uważna poszukiwaczka przygód. To doświadczenie wzmocniło i utrwaliło moje przekonania. Otworzyło to więcej kanałów w sercu i umyśle, podobnie jak w radiu. Zmiana kanału pozwala usłyszeć coś nowego. Dowiedziałam się, że w prawym płacie skroniowym jest miejsce Boga, które działa jak nadajnik i odbiornik uniwersalnego umysłu. Możemy nauczyć się stymulować tę część naszego mózgu na wiele sposobów. Mój uraz dotyczył prawego płata skroniowego. Być może został on stymulowany, a nie uszkodzony. Porzuciłam religię katolicką wiele lat przed doświadczeniem bliskim śmierci. Jako dziecko kwestionowałam wiele koncepcji nauczanych przez Kościół katolicki. Po doświadczeniu bliskim śmierci badałam różne religie, starając się zrozumieć, gdzie należę na ziemi. Chociaż nie praktykuję regularnie żadnego dogmatu, z radością uczestniczę w różnych ceremoniach religijnych i śpiewam w lokalnych chórach, gdy zostaję zaproszona.
Jestem zadowolona z uświadomienia sobie, że jestem częścią wszystkiego i jednocześnie niczego. Otrzymałam również specjalną wiedzę. Mam poczucie wszechwiedzy, wiedzy o przeszłości, teraźniejszości i przyszłości, wielkiego obrazu, uniwersalnego porządku i celu. Wiem, że wszystko jest doskonale zorganizowane. Nic nie dzieje się przypadkiem. Nie ma zbiegów okoliczności. Mimo że wszystko jest dobrze zaplanowane, mamy wybór, jak wykorzystać te informacje. Każda osoba, której ścieżki przecinają się z naszymi, pojawia się z jakiegoś powodu. Mamy wybór, by być otwartymi na możliwości, które niesie ze sobą ta interakcja, lub zignorować ją. Możemy żyć każdą chwilą, będąc świadomymi i całkowicie w niej obecnymi, lub możemy wybrać, by się wycofać, co wiele osób w naszym społeczeństwie robi. Gdy odzyskałam przytomność po wypadku i przeżyciu doświadczenia bliskiego śmierci, otrzymałam setki kartek, listów i notatek. Wiele z nich zawierało słowa: pewnie mnie nie pamiętasz, ale 5 lat temu powiedziałaś mi coś, co zmieniło moje życie, lub 10 lat temu zrobiłaś dla mnie to, co zmieniło moje życie. Nie robiłam niczego specjalnego dla tych osób. Byłam dla nich po prostu miła i obecna w danym momencie, mówiąc lub robiąc to, czego potrzebowali. To przypomniało mi, że wszystko, co mówimy i robimy, ma wpływ. Każda chwila jest ważna. Zawsze pamiętałam, dlaczego jestem tutaj i starałam się wypełniać moją misję najlepiej, jak potrafiłam w danym momencie. Tak, teraz jestem bardziej świadoma tego, czego oczekuję w relacjach. Straciłam cierpliwość do narzekających i płytkich rozmów. Moje filozofie życiowe to bądź tym, co chcesz zobaczyć i jeśli nie jesteśmy częścią rozwiązania, jesteśmy częścią problemu. Jestem bardzo zaangażowana w moje doświadczenia życiowe i w ludzi wokół mnie. Teraz wszystko wydaje mi się paranormalne i wyjątkowe. Spotykałam się z rozwiedzionym mężczyzną, który miał 3 nastoletnich dzieci. On i jego 14-letnia córka ciągle ze sobą walczyli. Pewnego wieczoru, sfrustrowana próbami mediacji, wyszłam z ich domu, mówiąc: nic tu nie mogę zrobić. Poszłam do domu i od razu poszłam spać. W nocy zadzwonił telefon. Mój partner był w łzach i powiedział, że właśnie miał z córką najbardziej pełną miłości i przemyślaną rozmowę, jaką kiedykolwiek mieli, i podziękował mi za bycie z nimi. Wiedziałam, że byłam w ich przestrzeni, przynosząc energię miłości do sytuacji. Śpiąc, nie byłam świadoma tego, co robię na poziomie ludzkim, ale byłam świadoma na wyższym poziomie świadomości, że mogę coś zrobić.
Z tego co pamiętam, zaczęłam dzielić się moim doświadczeniem około 2 lata później. Początkowo byłam zdezorientowana i sceptyczna, ponieważ doświadczenie to wykraczało poza moje dotychczasowe przekonania. Po doznaniu urazu mózgu przez jakiś czas myślałam, że po prostu nie jestem normalna. Przyjaciółka miała znajomego, który był profesorem socjologii na uniwersytecie. Pisał książkę o procesie uzdrawiania umysłu i ciała i był zainteresowany rozmową ze mną. Spotkaliśmy się, a on zaprosił mnie, żebym wygłosiła wykład na jego zajęciach, a później jeden z jego współpracowników zaprosił mnie na swoje zajęcia. Przez około 8 lat byłam gościnnym wykładowcą na uniwersytecie. Reakcje studentów były różne. Zazwyczaj byli bardzo otwarci i gotowi do dialogu. Nie wykładałam jako taka, ale raczej opowiadałam trochę o mojej historii i zachęcałam ich do zadawania pytań lub wyrażania swoich myśli. Zazwyczaj prowadziło to do świetnej dyskusji. Zaczynałam zajęcia stwierdzając, że po prostu dzielę się swoim doświadczeniem i nie próbuję zmieniać czyichś przekonań. Opinie studentów były bardzo pozytywne. Często mówili, że ich to zmieniło. Jedyną rzeczą, którą zachęcałam, było otwarcie ich serc i umysłów na tę ideę. Jeśli otworzymy nasze serca na cokolwiek, poznajemy naszą prawdę. To doświadczenie zawsze było dla mnie rzeczywiste, czasami nawet bardziej rzeczywiste niż doświadczenie na ziemi, ale na początku wahałam się wspominać o nim komukolwiek, ponieważ nie chciałam wzmacniać przekonania, że mogę być nienormalna z powodu urazu mózgu. Pierwsze kilka razy, kiedy mówiłam na uniwersytecie, wyobrażałam sobie, że zostanę obrzucona zgniłymi owocami za posiadanie tak nietypowego podejścia. Im bardziej czułam się komfortowo z tym doświadczeniem i ze sobą samą, tym mniej martwiłam się o to, co ludzie będą myśleć o mnie lub moich pomysłach. Tak kończy się relacja Cary. Dziękuję za wysłuchanie i do następnego razu.